Cześć, z tej strony Paweł z The Engine. Nagrywam trochę na przypale, ale jeżeli dobrze pójdzie, będzie to materiał do odcinka 0 mojego vloga. W planach są dwa vlogi. Pierwszy mój taki prywatno-biznesowo-rozwojowy. Jeszcze nie mam pomysłu na temat. Coś się może wymyśli, może się będzie po prostu nazywał Paweł Walaszek. Oraz drugi, on już ma wyklarowaną nazwę, będzie to Digital Fashion i będzie to vlog poświęcony tematyce e-commerce, głównie w branży fashion. Jutro startujemy z pierwszymi nagraniami do tego vloga. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu światło dzienne ujrzy pierwszy odcinek. Jak przystało na profesjonalistów, zaczęliśmy naszą przygodę od zakupów. Między innymi kupiliśmy ten aparat, który właśnie testuję. Jest to Sony ZV-1, jeżeli nic nie pokręciłem. Też kilka mikrofonów, piankę do wyciszania sali konferencyjnej, w której planujemy nagrywać. Jest tam obecnie tak duży pogłos i echo, że po prostu musimy coś z tym zrobić. Mam nadzieję, że będzie słychać to na naszych nagraniach, że się dźwięk poprawia, bo pewnie do jutra tego nie zrobimy. Nie obkleimy sufitu ani ścian tą pianką. Także na bieżąco będziemy wprowadzać różnego rodzaju upgrade'y w naszych materiałach. No i pewnie będziemy się chwalić, jak to na bieżąco wychodzi. Także na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce.